No i
O, siemano, elano. E, no dzisiaj gram na serwerach, jak widać to już jestem. I dzisiaj zagram na dwóch serwerach. Tak, na dwóch serwerach. Ale tam jeden jest fajny. A przypominam, w piątek jest live. No ja się, jak ja... O. E to jest najlepszy... Hmm, ty... Nie, nie, nie. Wychodzę z tego serwa. Dlaczego ja tutaj jestem taki, a tam jestem inny? Jaką mam taktyki? Ja wejdę lepiej na działającego serwera. A w piąteczek, w piątuniu jest live. O godzinie... Halo. Wejdę na mój ulubiony. A może najpierw na parkury wejdę. No ja nie mam siły do tych serwerów. No i, i wchodzimy na mój ulubiony serwer. Raz, dwa, trzy. I lecimy, i lecimy. I teraz raz, dwa, trzy. Lecimy! Siemonu. Jest start.
I ja wam mówię, jak ten serwer się nazywa. Beta Game. Beta Game to jest. Okej, jak zawsze po co się nie idzie po strzały. A po co mi jest tak dużo strzał? Bo po prostu to cenny przedmiot. Okej. Moja ekipa ma gorsze Eldorado od nich. Ach. A ja się nigdy nie spodziewam od jakiegoś tam pana dziwaczka. Okej. Tak. Okej, szybko. Okej, okej, poleciał. Okej. Jest ktoś. To jest coś przetrudnego. Dlaczego wy cały czas piszecie? Dlaczego oni piszą po... O nie! A właśnie ja tego nie znoszę na moim serwerze. Na, na tym serwerze. To nie mój. Oj, tak co ty mówisz? To nie twój serwer. A ktoś wykradł. Ale idziemy moją dzisiaj starą logiką. Ale co? Hmm. La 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 la.
O, jeszcze miałem piasek czy coś. A co mam na ile? Dla innych drużyny. No.
Wojciech, co musisz zrobić? A jakieś tam patyki. B, A. Hmm. Drugi, trzeci. Nie! Halo, a ja, ja to się zlagowałem. A ja dostałem lagi! Okej. Okej, to nie moje ulubione pole do bitwy. Ej, halo, to moje ulubione. Przemek.
Zawsze. Okej, witamy. Leć. Aha. Jeden. Em się nie uda obsydianu dzisiaj wykopać. Ale live będzie o jakichś fajnych godzinach. Jakie mogą być fajne godziny, Wojciech? Och, dobrze. A nie. B, B, B. Zamortyzowałem upadek. Pięknie, pięknie, Wojciechu. Pięknie. A ja planuję o taką serię, a to będę grał z kimś moim znajomym. Właśnie. I proszę oglądać, bo będziemy grać na survivalu.
I na moim kanale też mają być shorty podobno. To takie krótkie filmiki. Jak nie wiecie, to ja wam teraz mówię, co to jest. Okej. Piątuję o godzinach osiemnastych e, ma być live. Tak. Może osiemnasta trzydzieści ma być. Nie. O. Pięknie boli, jak się dostanie strzału. Raz, dwa, trzy. Ale czy tutaj da się postawić? O nie! O! I dlatego ja nie lubię tego toru. Ale w piątek live o godzinach osiem, o godzinach osiemnastych, tam gdzieś, no może osiemnasta trzydzieści? He, może to osiemnasta trzydzieści zapasuje. Ej, ale wam powiem, że to jest mój ulubiony serwer. Znaczy nie. Znaczy tak, to jest mój ulubiony serwer, ale nie moja ulubiona plansza. I polecam oglądać takie odcinki, czy mają być wy... czy mają już wystąpić w sobotę, czy ja gram z kimś znajomym. I sobie wybiorę jakąś fajną osobę. Okej, okej. W raportach tam jest złodziej. Liczy ten raport. Uff.
Ale z tego co wiem, to będę grać z kilkoma osobami na serio w tej serii. Tak, tak będę się umawiać, bo mam znajomego, co ma Minecraft. Że będzie mieć Minecrafta mam. I to może też otworzy swoje konto na YouTubie. Ma, ale tam nie związane z Pokemonami. Ale może wam na live'ie, bo jak się jego kanał nazywa, tego kogoś pojemniczego, który, który wystąpi. Helikopter, helikopter, kopter, kopter, kopter. Właśnie nie pa. Jak się skończy ten film, to pięknie bijemy. Halo, a, a może chwila. Nie wiem, halo. O ja cię. A, ale ja wysoko skaczę. Ej, idę ja na slime portal. Właśnie, bo ja tutaj dzisiaj nie mówię z, ta z takimi początkowymi rzeczami. Slime portal to nie jest początkowa rzecz. Bardzo wyjątkowa. Można tylko ją zobaczyć na tym serwie. Bardzo wyjątek. Wyjątek polecam. Wyjątek. Halo, ja szukam tego gum portalu i gdzie jest ten ładny gum portal? Ale wątpię, że właśnie nie będzie gum portalu dzisiaj. E, bo za chwilę kończymy film. E, I właśnie skorzystamy. Ach!
I właśnie na tym odcinku kończymy. Stwarzam kogoś. W piątek godzina osiemnasta trzydzieści live. A, ma, a mogę się chyba troszkę spóźnić? Właśnie, bo trochę mi to się już zlagowała gra. Halo. No. I właśnie pa. Właśnie jutro osiemnasta trzydzieści. A mogę się troszkę spóźnić? Właśnie to papa. Się widzimy w obiecanym dniu, to w piątek. O. Siła. I właśnie kończymy ten odcinek dzisiaj na sile. I wpadamy do próżni. Halo, co tu? I wpadamy do próżni. Pa!